Cześć! Witam Cię w kolejnej części filmu Plusy pracy jako kierowca ciężarówki w Anglii. Bardzo dziękuję Wam za Waszą obecność i miłe, liczne komentarze pod poprzednim filmem. Filmy te dedykuję głównie kobietom, które są przed decyzją zrobienia prawa jazdy kategorii C i C+E lub już zaczynają jeździć i chcę tym samym pokazać, że skoro ja, która tak naprawdę wiele razy usłyszałam słowa krytyki o tym, jak jeżdżę moim prywatnym autem, jakim to ja jestem kierowcą, a mimo to zrobiłam prawo jazdy kategorii C+E i od 4 lat jeżdżę po drogach Anglii. Zawsze jednak będę podkreślać, że podołałam temu dzięki wsparciu, którego wtedy tak bardzo potrzebowałam i wiary we mnie, że mogę. Wiem, że brzmi to może jakbym robiła z tego wielki wyczyn, podczas gdy dla większości ludzi może to być jakaś norma, ale dla mnie to jest wyczyn, który wpłynął pozytywnie na moje życie i na mnie samą. A teraz mam tu możliwość podzielenia się moim doświadczeniem z Wami, którzy to oglądacie. Życzę Wam miło spędzonego czasu.
Twój styl jazdy w ciężarówce przenosi się na styl jazdy w Twoim samochodzie prywatnym. Bo ja naprawdę nie umiałam, ja się bałam w ogóle wyjechać dalej niż, wiecie, 20 km od domu. Lepiej czytasz drogę, szybciej podejmujesz decyzje, jeśli chodzi o zmianę, wiesz, na co zwracać uwagę, co jeszcze wpływa w ogóle, jeśli ja jeżdżąc ciężarówką. Tak naprawdę na ciebie samo, jeśli chodzi o twoją pewność siebie. Mając świadomość tego, jaki krok to jest duży dla kobiety, dla mnie to był duży, tak powiem. Mierząc się z jakimikolwiek trudnościami w życiu, ja nie mówię tylko o tej pracy, ale mierząc się z jakimikolwiek trudnościami w życiu i dając sobie radę, to automatycznie rośnie twoje poczucie wartości. Naprawdę budujesz sama siebie od środka. Wiadomo, czasami się coś spieprzy, czasami coś zahaczysz, ale jakby to jest wpisane w tą pracę, ale są też metody, żeby tego unikać. Nie ma co tutaj, że tak powiem, cwaniaczyć. Jestem wdzięczna, gdy jakiś mężczyzna podejdzie i pomoże mi odsunąć plandekę, bo nieraz naprawdę jest bardzo, bardzo ciężko one chodzą. A przecież jesteśmy kobietami i jakby Musimy się tutaj w tym zawodzie odnaleźć, skoro się tego podjęłyśmy, to nie tyle musimy, co chcemy. Chcemy się w tym zawodzie odnaleźć i też się tym cieszyć tak naprawdę, tak? Bo ta praca daje naprawdę duże możliwości i dlatego tu jeszcze jestem. Ogromnym plusem dla mnie w tej pracy jest to, że mogę sobie słuchać w kabinie, jadąc te 4 czy 6 godzin jazdy, mogę sobie słuchać, czego mi się żywnie podoba. Mogę sobie słuchać wykładów z mojej szkoły na przykład, różnych, jak to się nazywa, podcastów, wywiadów, muzyki, jaką tam mi się chce, audiobooków. Wysłuchałam tyle audiobooków w ciężarówce, w tej pracy, gdzie przez całe życie tyle nie wysłuchałam. I to jest ogromny, ogromny dla mnie plus. A jeszcze mi za to płacą. Więc jak tutaj się nie cieszyć? Wszędzie dostaniesz pracę. No o ile masz doświadczenie, tak? No bo to jest jednak wymagane. Z tego, co widziałam, to minimum rok doświadczenia. Ale no początki nigdy nie są łatwe. Nigdy nie są łatwe. Ale to jest do przejścia. Bo na początku to wiadomo, trzeba brać, co dają. Ja też tak miałam. Pracowałam przy dostawach mebli i sprzętu AGD do firm i domów prywatnych. Fakt, że nie musiałam tego ładować, ale musiałam to rozładować. I jeszcze trzeba to nosić, tak? Wiadomo, cięższe rzeczy to się brało na taki mały wózek, a całą resztę po prostu nosiło się w jedną bądź w dwie osoby i zanosiło się do domu. To była też praca przez agencję, więc no nie są początki łatwe, ale tak jak mówię, jest to do przejścia. I zresztą ta praca mi bardzo dużo dała, bo to doświadczenie, bo to było na klas 2, na tych małych ciężarówkach, więc to doświadczenie, które tam miałam, tych wjazdów, tych tras bardzo dziwnych, no naprawdę przydało mi się bardzo, bardzo mi się przydało. Tak, to, że początki są trudne, to nie znaczy, że nie masz z tych żadnych korzyści, bo są ogromne i będą one procentowały na przyszłość. Kolejny punkt, jakim chciałam się tutaj podzielić, to to, że nikt nad tobą nie stoi. Sama jesteś sobie w pewnym sensie szefem. To ty ustalasz sobie, kiedy chcesz sobie przerwę zrobić, kiedy kawa, rozumiecie? To jest bardzo fajne i jakby nie musisz znosić, tak jak ja pracowałam na tych małych ciężarówkach, to były dwie osoby, tak ja i druga osoba, więc musiałam słuchać muzyki, którą ta osoba lubiała, a ciężkie to było dla ucha.
Oh, the weather outside is frightful, But the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Także to jest ogromny plus, że sam sobie jesteś szefem w ciężarówce. Planujesz sobie przerwy tam, gdzie ci odpowiada, znaczy gdzie ci odpowiada. Oczywiście zgodnie z trasą. Ważne jest to, żeby zdążyć wszędzie na czas, ale najważniejszym punktem jest to, żeby dojechać bezpiecznie. To jest punkt pierwszy tak naprawdę, dojechać bezpiecznie, a drugim punktem dojechać na czas. Tak przynajmniej to widzę. Tak przynajmniej to widzę. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Bo ja długo też miałam coś takiego, że wszędzie chciałam być na czas, chciałam być na czas i się bardzo stresowałam różnymi rzeczami, które były po drodze, na które wpływu przecież nie miałam i one powodowały, że byłam spóźniona. A ponieważ chciałam pokazać, że jestem lepsza, <laughs> rozumiecie? Więc bardzo to było dla mnie stresujące i bardzo nieprzyjemne, gdzie ten stres powodował, że no, cały dzień był tak naprawdę beznadziejny, bo cały czas się stresowałam tym, że nie zdążę, ale to nie jest najważniejsze. Jeśli nie zdążysz, to po prostu dzwonisz do biura i mówisz, o której mniej więcej będziesz i wszystko na temat. Czasami na rozładunkach czy na załadunkach masz dużo czasu. Nie zawsze. Nie zawsze. Czasami bywało, że 3 godziny stałam czekając na rozładunek, także to naprawdę było długo, ale ja nigdy nie marnowałam tego czasu, bo ja sobie zawsze albo coś czytałam, albo sobie coś tam, wiecie co, z tych moich sznurków pletłam, więc ten czas zawsze sobie bardzo owocnie wykorzystywałam i to jest niesamowite, bo jeszcze mi za to płacą. Są też jednak takie firmy, gdzie niestety nie da się siedzieć w kabinie, tylko trzeba albo na zewnątrz, albo w poczekalni, więc tak też bywa. Kolejnym punktem, który sobie tutaj zaznaczyłam, jest to, że kobieta ma czasami nieco łatwiej. Czasami nieco łatwiej. Dlaczego? Bo jeśli na przykład spóźnisz się z ładunkiem, bo są dystrybucje, które nie tolerują spóźnienia się więcej niż ponad godzinę, I no i po prostu niestety trzeba przebukować termin na następny dzień bądź tam kiedy indziej, tak? Trzeba dzwonić do biura, no i guzik. No i ja miałam taką sytuację właśnie, gdzie spóźniłam się ponad, no to były 2 godziny, bite 2 godziny na pewno były i tak czułam, że może być problem, kurczę. Ale jednak wpuścili mnie tam na bazę i zaczęłam rozmawiać tam w recepcji właśnie o tym, czy by jednak mnie nie przyjęli i no, trochę to zeszło, trochę to zeszło. Już dzwoniłam do biura, że jednak nic z tego, ale w pewnym momencie oni się po prostu zdecydowali, że okej, dobra, mnie rozładują. Także nie wiem, czy to spowodowało to, że byłam taka miła i się uśmiechałam, rozumiecie? Czy też po prostu Akurat mieli wolną beję. Nie wiem, ważne, że mnie rozładowali. Tak sobie myślę, że to jednak wynika z tego, że może jestem kobietą i no tak sobie to przypisałam. Tak sobie to przypisałam, bo miałam kilka takich sytuacji i jak o tym opowiadałam innym kierowcom, to oni byli zdziwieni, że im się takie rzeczy nie przydarzają, więc chyba coś w tym jest. A jeszcze miałam taką sytuację, bo tutaj sobie zapisałam, miałam taką sytuację, gdzie na przykład z biura mnie poprosili, bo miałam zwrot jedną paletę i poprosili mnie, żebym zawiozła tę paletę do jednego miejsca na jedną taką bazę i jakby się dało przełożyć z tej palety na inną przyczepę te rzeczy, które tam było. Tam nie było dużo tych rzeczy, ale jednak no, zajęłoby mi to trochę czasu, bo nie miałam innej pustej przyczepy, a potrzebowałam. I poprosiłam po prostu tego gościa, który tam był w biurze, czy on mógłby mi jakoś pomóc właśnie. I okazuje się, że on był też, jeździł na tym wózku, więc, znaczy na tym forklifcie, wózku widłowym. I po prostu wziął, przełożył mi całą paletę na tą drugą naczepę, na tą drugą naczepę i problem się rozwiązał. Także fajne to było. W pracy czas leci bardzo szybko, bardzo szybko. Ja nie wiem, kiedy mijają te 12 czy nawet te 15 godzin. Owszem, czuję ogromne zmęczenie, bo to jest jednak cały czas taka na drodze, jadąc te kilka godzin, to jest jednak męczące. Dla mnie jest męczące. No są kierowcy, którzy kochają jeździć i chyba, nie wiem, czy oni się w ogóle kiedy go... Nie, no przecież organizm się musi zmęczyć, tak czy owak, ale oni to uwielbiają, takie zmęczenie, więc, a ja jestem bardzo zmęczona. Ale ważne jest to, że czas naprawdę tutaj się nie dłuży, nie odliczasz, patrzysz tylko, na którą masz być w danym miejscu, ile ci to zabierze. W ogóle nie patrzysz, żeby już skończyć, bo no, to jest takie, wiecie co, odhaczanie, pach, pach, pach i jest robota zrobiona i nagle koniec dnia. Teraz takie plusy bardziej, powiedzmy, osobiste, czyli to, że mogę widzieć wschody i zachody słońca. Wszystkie są moje, znaczy wszystkie w te dni, które pracuję. Wszystkie wschody i zachody słońca są moje. I to jest takie piękne, choć jest w tym też taki minus, <laughs> że trzeba bardzo wcześnie wstać. No i to bardzo boli niestety.
Czas się zebrać, żeby iść na serwis i się ogarnąć. Kto wymyślił w ogóle takie wczesne wstawanie?
Jednakże to, co potem mogę zobaczyć, oczywiście nie wszystkie wschody i zachody słońca są nie wiadomo jakie zjawiskowe, ale jednak czasami rekompensuje to ten ból tego bardzo wczesnego wstawania.
Czasami jak jestem bardzo wcześnie na jakiejś dystrybucji i tam zmieniam te naczepy, to ten poranny koncert ptaków jest tak niesamowity dla mnie, tak samo uwielbiam. Uwielbiam te poranki i są po prostu dla mnie no nieocenione. Uwielbiam. Krajobrazy są jako drugi punkt sobie tutaj zaznaczyłam, że te widoki, które patrzę, wiecie, wiadomo, że jeżdżę po tych drogach cały czas, non-stop, te same drogi, ale tak naprawdę zawsze się coś zmienia. Zmienia się albo ta pora roku, albo zmienia się, chmury są inne w tle, albo z kolei no jeszcze inna jest pogoda, tak? Więc automatycznie wszystko wygląda zupełnie inaczej, nawet jeśli tą drogą już jechałam 100 razy, to ta droga inaczej dla mnie wygląda i zawsze się tym cieszę i napawam, że tak powiem, moje oczy. Śpiąc w ciężarówce masz więcej czasu na sen, a kończąc nie musisz spieszyć się, nie masz ciśnienia, że musisz jechać szybko do domu, że już chcesz, już chcesz, rozumiecie? To jest takie, ja pamiętam, jak pracowałam na lokalkach, to właśnie tak miałam, że chociaż nie, bo tutaj się płaci na godziny, więc dla mnie w sumie to nie miało aż takiego znaczenia. I tak mam już jakby dzień w cudzysłowie stracony, nie jest on dla mnie, bo to jest dzień pracy, więc wiadomo, że o której tam skończę, to skończę, więc ja na to tak patrzę, no tak na to patrzę, że o której bym nie skończyła, to nie ma to dla mnie znaczenia, bo płacą mi na godziny, więc to jest inne podejście, wydaje mi się, bo gdyby mi płacili stałą stawkę, to jest tak, no inaczej się tam w głowie to układa i człowiek chce jak najszybciej skończyć, a to wywołuje jednak takie ciśnienie. I co nie jest fajne, uważam. Znaczy ciśnienie nie jest fajne, a nie, że płacą <laughs> tą stawkę dzienną. Wszystko, co potrzebujesz w ciężarówce, to masz ze sobą. Wszystkie rzeczy, które potrzebuję. Czasami coś owszem zapomnę, no to nie ma wyjścia i trzeba sobie po prostu to kupić. Jak na przykład szczotkę do włosów. <laughs> Zdarzyło mi się 2 razy. Już ją wpisałam sobie na kartkę. Właśnie, fajnie jest sobie zrobić kartkę, taką stałą listę rzeczy, które musisz wziąć do ciężarówki. I za każdym razem, jak coś zapomnisz, to nanosisz ją sobie na listę i wtedy wiesz, że już jej nie zapomnisz, jak będziesz się na następny tydzień pakować, o ile śpisz w tej ciężarówce, tak? Codziennie śpisz w innym miejscu, to też jest takie fajne, że codziennie jesteś w innym miejscu. Może nie, że faktycznie codziennie, bo czasami bywało tak, że spałam 2 noce w jednym miejscu, bo tak się akurat złożyło, ale Otwierasz, odsuwasz okno i masz zupełnie inny widok, zależnie od pory roku, bo wiadomo, że jesienią jest ciemno, jak wstajesz, i ciemno, jak idziesz spać, ale latem za to jest długo, długo widno i inny widok za oknem cię przywita. Wiecie co, tak dodam do tego punktu odnośnie tych początków, które są trudne. Bo teraz jak odezwały się do mnie dwie kobiety, które no, zaczynają tą przygodę, bo to jest przygoda, naprawdę, to jest przygoda życia. I wiem, jak one się czują, bo ja też tam byłam. Ale to, co mogę powiedzieć, co mi pomogło, jeśli chodzi o przejście tego trudnego okresu, czyli tych początków, to pomogła mi ciekawość. Ciekawość, jak sobie z tym dzisiaj poradzę. Owszem, był tam też lęk, bo bałam się, nogi mi się, kolana mi się trzęsły za każdym razem, jak było naprawdę, było trudno. Te początki właśnie, bo jeździłam na klas 2 przez kilka miesięcy, co spowodowało, że jak przesiadłam się na klas 1, a miałam ogromne opory, żeby w ogóle znowu przechodzić przez to samo. Ale jednak to nie było tak, że przechodziłam przez to samo. Było dużo, dużo łatwiej. Więc to była kolosalna różnica. Heja. Więc to była kolosalna różnica zaczynać klas 1 po klas 2 dla mnie. Bo są kobiety, które od razu są gotowe wsiąść do klas 1. No, ja do nich nie należę. I wcale nie potrzebuję. Każdy ma swój sposób, swój czas na to, aby oswoić się, przyswoić pewne rzeczy. I trzeba go sobie dać. Trzeba go sobie dać maksymalnie dużo, a nie porównywać się do innych, bo to jest też ten ogromny, taka wewnętrzne porównywanie się, to jest takie u nas mechanizm porównywania się do innych, bo skoro on, ona tak może, to czemu ja nie mogę też w tym tempie? No nie możesz, dlaczego chcesz w tym samym tempie? Po co? Każdy człowiek jest inny i uważam, że należy dać sobie tyle czasu, ile tego potrzeba i nie porównywać się. Nie porównywać się, bo ja, ojejku, bardzo siebie <laughs> biczowałam, że tak powiem, za pewne rzeczy, że ja jeszcze nie mogę i do tej pory pewnych rzeczy nie mogę, bo tak mam. <laughs> Kropka. Także tyle o tym. Myślę, że to już chyba wszystko, co chciałam dopowiedzieć do tego. Heja. Heja.
To tym razem ściskam Was na pewno. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć.
Hola, hola, zapomniałam o jednej rzeczy, zanim się pożegnam. Chciałabym zapowiedzieć następny film, który jest w trakcie montażu, a mianowicie minusy tej pracy. Dziękuję oczywiście za wszelkie lajki i komentarze. Są one dla mnie bardzo ważne, bo są niejako dowodem waszego zaangażowania w tworzenie tego kanału. Nie zapomnij więc zasubskrybować. Rany, jakie trudne to słowo, jak się chce szybko wymówić. Jeszcze raz. Nie zapomnij więc zasubskrybować ten kanał. Kto to wymyślił? To słowo, subskrypcja. Tak więc zasubskrybuj kanał, by otrzymać powiadomienie o kolejnym filmie. Dziękuję za dzisiaj. Cześć!